Cześć, witam serdecznie. Miałam nie nagrywać tego filmu. Już y, zaczęłam witać się z gąską, <laughs> zaczęłam otwierać to coś, ale tak sobie popatrzyłam, takie dobra, tak sobie przypomniałam, jak kiedyś otwierałam paczuszki na wizji i myślę, że to Wam się podobało. Jeśli Wam się takie filmy nie podobają, no to napiszcie dzisiaj tutaj w komentarzach: nie nagrywaj, Anka, nie kuś, nie, nie, do grzechu nie namawiaj, to ja już nie będę paczuszek na wizji otwierać. A jak Wam się podoba, jak lubicie takie małe perfumowe co nieco, no to jestem gotowa, w gotowości. Im więcej, tym lepiej. Nie, no dobra, to już żarty żartami, ale okazja urodzinowa coroczna zobowiązuje. No tak to już jest, że jednak na te urodziny to sobie wybieramy jakieś te perfumy takie okazalsze, coś takiego, no wiecie, sami chyba, same wiecie, czy ktoś nam podarowuje jakiś prezent taki. No ja tutaj mówię o perfumach, bo to jest przedmiot materialny, który największą radość mi sprawia. Może nawet większą niż książki, bo tak sobie od razu tutaj z boku mam biblioteczkę i spojrzałam i tak sobie pomyślałam, no co z takich prezentów materialnych mi sprawia radość? No to perfumy i książki, no, no co więcej. Ja nie jestem jakaś tam ubraniowa, modowa, nie muszę być tam ubrana markowo, ja muszę ładnie pachnieć. No ale też ładność to też jest pojęcie względne. No dobra, to nie przedłużamy. Jak zobaczyłam, jak tutaj fajnie ta paczuszka była zapakowana, to sobie pomyślałam, no żal nie otworzyć tego na wizji, nie podzielić się. To jest taki po prostu filmik, wieczorny relaks z anecznikiem. Taki wiecie, tam głupotki takie do pogadania, do popatrzenia, co ona tam na te urodziny sobie zamówiła. Ja tutaj zawsze z tej perfumerii, jak zamawiam, teraz już się nawet nazbierało, bo powiem szczerze, że ta perfumeria stała się moją ulubioną. No tutaj na włoskim terenie ona jest. Pewnie też wysyła gdzieś na całą Europę, ale ja się nigdy w to nie zagłębiałam, więc nie wiem. Ale mogę wam powiedzieć, jak się nazywa. Neos tysiąc dziewięćset jedenaście, mille novecentoundici. No, dobrze. I tu zawsze dostaję magazyn, gdzie wszystkie nowinki perfumowe można studiować, można się uczyć.
Są wymienione. Proszę. A tak w ogóle to siedzę tutaj sobie w tym pokoiczku, gdzie kiedyś często nagrywałam. I tu jest rzeczywiście kanapka bardzo wygodna. Ja tutaj się mogę rozłożyć i od razu mi się na takim wygodnym siedzisku wygodniej mówi. Lepiej się mówi. Tak, tak człowiek jak jest taki zrelaksowane ciało i sobie wygodnie siedzi, to od razu lepsza gadka szmatka. No to tak sobie otwieram tę paczuszkę, patrzę, cóż za szmat, szmateczka, no jakaś taka, no ja nie wiem do czego to jest, serweteczka, o, to jest marki Orto Parisi. Ym, tutaj rysunkiem zostały przedstawione perfumy Terroni, czyli to taki jakby wulkan, ziemia wybucha, bo ziemia po włosku to terra, z takim R oczywiście nie takim jak moje, ale takim <laughs> innym, ale dobra, no. Czyli tutaj ten wulkan z tej wnętrzości ziemi, lawa, dymy i tak dalej. Te perfumy takie są właśnie. No, ale ojej, jakieś te, jakieś owady tu lecą, latają i, i jakieś trąby, jak, jak koniec świata jakiś. Kur... Dobra, jeszcze to przybliżę, żebyście wiedzieli, o czym ja mówię. O, tutaj to się nawet fajnie przybliżenia robi, tak wygodnie. Dobrze, przechodzimy dalej. Próbki zostawię na koniec. Jakby kogoś nie interesowały, to tylko zobaczy perfumy, które sobie wybrałam. I, no, bo ja już tu zaczęłam je rozpakowywać, a próbek jak nie chce oglądać, to nie będzie musiał. Zresztą, no wy sobie oglądajcie te filmy jak chcecie, przecież ja nikogo do niczego nie mogę tutaj zmusić. No i dlaczego ja się tutaj tak przejmuję też? No dobra, sama na siebie nakrzyczałam. Było to ładnie opakowane, ale że anecznik niecierpliwy i już myślał, że będzie otwierał. A, bo ja się tak w ogóle przestraszyłam, czy czasem oni mi tych perfum Terroni nie przysłali, bo ja nie chciałam ich i dlatego tak chciałam przed nagraniem sprawdzić. Myślę sobie, no sprawdzę, no bo przecież ja Terroni nie zamawiałam. Ale nie, tutaj były te, które ja zamówiłam. Ale jak widzicie, zaraz chwila, napięcie rośnie. Karteluszek musi być pokazany. Tak, pokazany, ale to, to, to nie chwyca. O, może tu. To jest też opakowanie marki Orto Parisi. Czyli perfumy, jak już logiczna dedukcja nastąpiła w wielu z Was, będą marki Orto Parisi. Autor tejże to Alessandro Gualtieri. No i ja Wam powiem, że ten mój ostatni miesiąc, a nawet dwa, przebiegł, minął na studiowaniu perfum tej marki. Zaznajomiłam się tam, nawet już się wkręciłam i zostałam też klientką takiej artystycznej perfumerii w Bolonii i tam po raz pierwszy Z testera na skórze przetestowałam te perfumy, które tutaj właśnie zakupiłam. Orto Parisi. Później też sobie zamówiłam próbkę, bo jeszcze chciałam się przekonać na sto procent, czy ja rzeczywiście je chcę, bo pierwszy, pierwsze wrażenie właśnie to z testera to było mm, wow! Alessandro, dlaczego ty tak nazwałeś te perfumy? Nie, no ja wiem dlaczego, a to zaraz. Skoro one tak pięknie pachną. Dobra, pokazuję, co ja to kupiłam. To teraz ten moment pokazania, proszę. Tu. Tak, tylko że się jeszcze odbija, ja muszę to rozpakować z folijki dopiero. Stercus Orto Parisi. Wszystkie te perfumy z tej serii Orto Parisi, bo jeszcze Alessandro Gualtieri ma też markę Nasomatto, to też wszystko on to tworzy i komponuje te kompozycje i naprawdę jest jednym z takich dzisiejszych geniuszy perfumowych. No, ja teraz zrozumiałam, o co to chodzi, o co to chodzi tutaj z tą, z Alessandrem, bo może tak wcześniej jeszcze nie do końca byłam gotowa na to, ale rozwój perfumowy, olfaktoryczny nastąpił przez te lata, no i dzisiaj mogę docenić te kompozycje. Mogę powiedzieć, bo to otwieramy na szybko. O, to teraz bez folijki dobrze będzie widać nazwę. No stercus, stercus, no, no, no nie ma co. Czyli ja wiem, no te wszystkie nazwy Orto Parisi to są, yy, no może nie wszystkie, ale większość z łaciny. I po łacinie to oznacza tak jakby, no, no takie słowo takie, co to się bardzo mało perfumowo kojarzy. I są osoby, które jak sobie coś skojarzą nieprzyjemnego z danymi perfumami, albo nawet też słyszałam coś takiego, że jak ktoś gdzieś przeczyta recenzję kogoś, kto w jakiś tam swój określony sposób, na przykład, że perfumy mu się skojarzyły z krwią i potem się wącha i też jakoś tą krew wyczy-, wyczuje coś metalicznego, to potem już ta osoba nie może używać tych perfum. Ja to może już taka obrzydliwa nie jestem, <laughs> herszt baba i się takich głupot nie boję, no bo te perfumy nazywają się tak jakby, tak jakby nie, na pewno, z łaciny odchody, czyli tak jakby też, no tak jakby, tak jakby, tak chcę to jednak troszkę zminimalizować i ułagodzić te, te, te taką nazwę mało perfumową, no ale się nie da inaczej. No jakby też gnojówka, Bo wszystkie te perfumy, to zaczęłam mówić, ale nie skończyłam. Orto, czyli ogród. Orto Parisi, dziadek tutaj Alessandro Gualtieriego nazywał się Vincenzo i on miał ogród i Alessandro jako mały chłopczyk bardzo dużo przebywał w tym ogrodzie i to jest wspólny nasz y, taki mianownik, bo ja też bardzo, całe dzieciństwo po prostu spędziłam w ogrodzie czy jednych, czy drugich dziadków, ze strony mamy, czy ze strony taty i takie różne właśnie zapachy ogrodowe y, bardzo też mi się kojarzą i lubię takie różne zapachy ogrodowe. No tutaj to nie wiem, z czym to było, no jeszcze nie przeczytałam tego tutaj tekstu, ale to potem. Ale tak sobie myślę, no, no może jakieś, no, no nie wiem. Nie wiem, bo to mi w ogóle nie pachnie żadną gnojówką, ani żadnymi odchodami. I nawet jak niektórzy piszą w tych recenzjach, o jak to się otwiera, bo ja jeszcze nie miałam perfum tej marki, a tu. Niektórzy piszą, że... Co piszą? Że na początku czują nutki fekalne. To nie, no gdzie, no, no. Te perfumy, jak dla mnie, kremowość, luksus, Francja elegancja. Ja tutaj też czuję nutki nawet kwiatowe takie troszkę, one się później u mnie zrobią na skórze. No bo ja coś mam takiego z tą skórą, że ona nawet główienko przeistoczy w kwiaty. No, no przepraszam. Ale no, no i co? Jak ja bym wam nie powiedziała, nie, no tego to nie mogę tak powiedzieć, bo wy nie możecie poczuć tego zapachu. Ale gdybym spotkała, co to? Kogoś na ulicy, dała do powąchania te perfumy, to jakiś tutaj, może to gwarancja jakości, coż to jest? No może coś to takiego. Co tu jeszcze? Tutaj wszystko wyciągnęłam stąd? No, wnętrze było takie. Uuu, czarna dziura. Czyli mówię o dziesięciu rzeczach naraz i jeszcze podnieta do tego, mogę się pogubić. Gdybym te perfumy dała do powąchania komuś na ulicy, kto nie znałby ich nazwy, kto nie wiedziałby, kto je stworzył, z jakiej tam okazji, to ja wątpię, żeby ta osoba powiedziała, że one się kojarzą jej z odchodami. No, no gdzież? Dobrze, no tak wygląda buteleczka. No pewnie y, różni tutaj fanatycy, fani perfumowi znają. Czy mają? To nie wiem, bo jednak z tej marki to Megamare jest takie chyba najbardziej znane. A jeszcze koreczek, bo on ma taką, taki swój specyficzny tutaj O, tak tutaj pokręcę. No jest, no jest stercus. No piękne perfumy, eleganckie, zmysłowe. Migdał tutaj też jest jako jedna taka z takich nutek dominujących. Tak w ogóle to te nutki to tak y, podane są gdzie niegdzie, ale one nie są do końca pewne, bo Alessandro Gualtieri też ma taką swoją politykę, że on nutek nie podaje. No i tu nastąpił psik. Może zrobię jeszcze jeden, to zobaczycie, o tutaj, hm, tak, żeby było widać, jaki jest rozbrysk. No może taka odległość, o, dobra, nie trafiłam, dobra jest. Ojejku, ale będę pachnieć. No, powiem wam tak, powiem wam tak, ostatnio też na tym poprzednim filmie, potem sobie odsłuchałam i co ja mam z tym, powiem wam tak. Bo też są osoby, teraz zauważyłam, w Polsce jest takie modne słowo słuchajcie, tak opowiadają i tam co drugie słowo słuchajcie, słuchajcie, a ja mam, powiem wam tak. Nie no dobra, sama się tu z siebie śmieję. Ja na początku wyczuwam nutki jakby takie balsamiczno-żywiczne, coś takiego lepkiego. Dobra, no nie, nie kojarzcie sobie od razu tego czegoś lepkiego z tym tu. Ale, ale perfumy wybrała na urodziny, nie no ja wiem, to jest większy śmiech na sali niż to wszystko warte. Czyli, no i jeszcze do tego dochodzą nutki yy, przyprawowe jakieś. Jakby żywice z przyprawami i taka właśnie ta koncentracja olejku migdałowego, ale to wszystko jest tak pomieszane, że to się też, no też tak nie da własnymi słowami opowiedzieć. No i przede wszystkim to są perfumy, może dlatego też ta nazwa stąd, że one są y, odą do udu. Oda do udu. Patrzcie, jak to brzmi. Może tak zatytułuję tak ten filmik. O, żeby się tutaj nie kojarzyło nieładnie, to się będzie y, oda do udu, tak poetycko bardziej. Może teraz na początku taki ten ud tak leciutenieńko, tylko przybrudzony, ale te składniki są tak dobrej jakości, że to przybrudzenie jest eleganckie. Tak jakby się jakiś książę yy, leciutko tylko pobrudził po yy, białych rękawiczkach, no naprawdę. Czyli sprawdzę jeszcze, co fragrantyka podała.
A czyli tak, migdał, aldehydy, anyż. Tak, te przyprawy, co wyczułam na początku, mogły być rzeczywiście z anyżu. Róża w sercu. Ja bardzo lubię róże, ale to nie jest, są takie perfumy, gdzie ta róża jest bardzo wyczuwalna jako jedna z głównych nut. I nawet tutaj na fragrantyce to jest narysowana taka maciupeńka, że tak, no, jest, ale taka, wiecie, tak jakby nie było. Później baza, no i baza jest rzeczywiście już nawet od samego początku, no jakie piękne, wyczuwalna bardzo dobrze. Czyli agar, ten ud, to, to podwójna nazwa, jeden czort, skóra, piżmo, wanilia, heliotrop i cedr. To są nutki, które tam wyśledziła fragrantyka i tak dalej, bo tutaj niby tajemnica. Być może, tak żeby jakoś zobrazować te perfumy, może jest tutaj tego, tych nutek jeszcze więcej, jakichś tam akordów specyficznych, koncentracja może tej więcej, tej mniej, że to daje taki efekt. Ale to jest naprawdę piękne. No i, i, i to jest taki ud lepki, ale jednocześnie kremowy. W ogóle nie ma to nic wspólnego z perfumami arabskimi. Mm, wiecie, jakieś takie, to tam to ja się, tam to one by się mogły nazywać, jakieś takie mieć nazwy. Tak jak to czasami, jak nagrywałam filmy z mamą, ona miała to powiedzenie knur, czy tam jakieś końskie odchody, czy sierść konia, czy tam stajnia i takie rzeczy. To tu absolutnie nie. No a wy wiecie przecież, jakie ja mam podejście do takich nutek, to chyba wierzycie mi, że rzeczywiście tak jest. A zresztą wierzyć nie musicie i nie kupujcie też tych perfum w ciemno, w razie czego, gdyby się tutaj ktoś chciał namówić i skusić po tej mojej gadce szmatce, tylko zróbcie tak jak ja, zamówcie próbkę, idźcie do jakiejś artystycznej perfumerii, spróbujcie z testera. One na skórze zostają, bo ja tę próbkę, którą miałam, to nawet wczoraj skończyłam i ja cały czas tym sterkusem tutaj pachnę, bo one zostają na skórze i na drugi dzień, i po kąpieli. No nie, że się nie myję, już tutaj sterkus, sterkus przestała się myć. Myję się, kąpię w wannie, wyleguję w wodzie, siedzę tam nawet pół godziny, a te perfumy jak są na skórze, tak są. Nie no, moja miłość tegoroczna i to jest moja, mój nowy sposób, moja nowa polityka kupowania perfum. Przetestować najpierw gru-, gruntownie. I niech będę już teraz kupować takich perfum tanioszek, co to kiedyś kupowałam w ciemno, bo Tak, myślę sobie, no niewiele kosztuje, kupię w ciemno. I potem to tak stoi tam. Lepiej raz, a dobrze. Taka moja nowa filozofia perfumowa kupowania. Wow, no piękny, piękny. No jest ud, ale to jest ud yy, wyższa klasa, kurczę, jak to powiedzieć. Ud po prostu prima sort, pierwsza kategoria udu. Piękny, taki ud, gdyby on był w tych perfumach arabskich, to ja bym się y, nimi zlewała. Uff, aż się zapowietrzyłam tutaj. Chwila, chwila, nie no. Jeszcze tak się zastanawiam, co jeszcze powiedzieć o tych perfumach. No, ta nazwa, no nie wiem, czy do końca, no bo Gualtieri, on lubi prowokować, czy nazwami, czy w tych perfumach gdzieniegdzie znajdą się takie przybrudzone nutki. Też w tej perfumerii ostatnim razem jak byłam, bo te to wypróbowałam za pierwszym razem, jak tam weszłam, stałam się klientką, a ostatnim razem to wypróbowałam Bergamask. No i tam nie mogłabym Bergamask, bo tam ja jednak takie, takie nutki odzwierzęce, jakby taki troszkę siczki, koteczka wyczuwam. A tu absolutnie piękność. No i tak, no i one się układają u mnie też na tej skórze, no bo też jednak zależy wiele od skóry. Dlatego tak namawiam do testowania i nie do kupowania w ciemno, jak one się ułożą na danej skórze. I jak też sobie tam czasami słucham recenzje o tych perfumach od Alessandra Gualtieri, to ja jestem przerażona, jak niektórzy różne tam perfumy odbierają. Bo ja też mam, poznałam też Megamary na przykład. Jedna kobietka opowiadała, że ona tam żadnego morza nie wyczuwa. Jak dla mnie morze po prostu stuprocentowe, no jak sobie myślę, można nie wyczuć tam morza. Jakiś tam chłopaczek opowiadał, że jakieś takie przybrudzone, zimowe algi, takie brudne. Ja brudu też tam nie wyczułam. Może to też właśnie u mnie na tej skórze tak, dlatego tak się dzieje, że ona tak przeinacza na taką piękną stronę, no, no nie wiem. Dobrze, choć, dobrze, cieszę się, że mam choć taką skórę, no. Różne, różne rzeczy pewnie człowiek by chciał mieć w życiu, ale skóra dobra do perfum. Bardzo się cieszę z takiego daru. No nic, to tyle o tych perfumach. Ojej, spojrzałam, że ile ja to opowiadałam, tylko o nich.
Ach, a jeszcze chciałam y, jakąś tutaj próbkę z wami sprawdzić, czy nie, czy kończyć. A dobra, jak nie chcecie oglądać, to do widzenia, do następnego. A jak ktoś czeka na próbki, to ja tutaj pokażę coś. Dobra, tam, no, na wieczór, jak nie możecie spać. Nie wiem, czy tam upały u mnie są. Jak były upały, to ja w ogóle nie mogłam też tak dobrze spać. No może bym nawet i mogła, ale też z innych przyczyn nie spałam. Dobra. Na przykład dostałam takie perfumy od Bois czy Bois, to się czyta, tysiąc dziewięćset dwadzieścia. mille novecento venti. Takie perfumy dostałam. Z tej marki nigdy nic nie miałam i nie poznałam. I wow, cóż to? Eccentrico, ekscentryczne, wibrujące. Mm, jejku, cóż, o, nawet są nutki. Tutaj będą nutki morskie. Tak, nutki morskie. Kryształki soli, limonka, ananas, bursztynowe drzewa. Dobra, no to zobaczymy. Chociaż perfumy morskie z tymi, które właśnie nałożyłam ze sterkusem, to absolutnie nie. No ale tu na drugiej ręce tak troszeczkę tylko, żeby zobaczyć, co za zapach. Hm. No to... Jejku! A, o, w ogóle nie podobne do Megamary, bo to te były ostatnie morskie, które... Mm, takie, takie morze bardziej słodkawe. Co to to jeszcze tu jest? No może rzeczywiście ten ananas i takie te, te, te żywica bursztynowa z drzewami. Takie, uuu, ale in, bardzo interesujące, bo to nie jest takie morze, że li i jedynie nutki wodne, tylko tutaj dostajemy takiej też tej właśnie słodyczy z tych innych nutek, takiej, takiej głębi, czegoś więcej, no. Nie są metaliczne, nie są chłodne, może ciepłe, o, może ciepłe to jest. To nie jest morze wieczorem, jakieś zimne, północne, czy jakieś takie, tylko to jakieś takie, wiecie, wakacje nadmorskie, tropiki, coś takiego, ten ananas. No dobrze, ale bardzo ładne. Tutaj to mam jeszcze takich wiele próbek. Tu jest marka, której, z którą też nigdy się nie spotkałam. I też nie wiem, jak wymówić jej nazwę. Proszę.
Zbliż, no. O, widzicie? Awau. Tak jest napisane. Czyli, no, czyli będę wymawiać Awau, <laughs> bo nie wiem, jak to wymówić. I mam y, trzy próbeczki z tej marki. Amber Shadow, Sculpted Land, coś takiego, Silent Drift. Silent Drift. Może to też jest y, jakiś morski, ten Silent Drift. Hmm, to może jedną, to może ja Sculpted Land. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłam. O, no czytajcie tam, czytajcie, no. To będziecie wiedzieć, jakby w razie czego źle wymówiła. Tutaj gdzieś z drugiej strony sobie to spróbujemy. No, hmm. Mm, aromatyczne. Czekaj, czekaj. Jako pierwsze co to doszło aromatyczność. Taka, wiecie, taki... Ale fajne coś. Takie nawet ostrawo aromatyczno-zielone. Hmm, mamma mia. Ja tu poszukam na fragrantyce tej marki, bo ja nie spotkałam się. Problem życiowy. O, jest, jest. Wow. No, ale dobrze, dobrze coś tutaj zaczęłam czuć. Czyli tak. Mm, no, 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 wszystko się zgadza. Gałka muszkatołowa, fiołek, drewno kaszmirowe, paczula i wetyweria. I te paczule z wetywerią w bazie. Wszystko się zgadza, ale one takie, no w ogóle nie słodkie. Czy one są czyżby tylko dla... Nie, uniseks. Bo mogłyby być nawet w stronę męską, ale ja bym nosiła. Tak, patrzę, jak tutaj je ocenili. Nie, no jednak ocenili na sam uniseks. Bo tutaj nawijałam, gadałam, że aż karta pamięci się skończyła. Muszę się zaopatrzyć w jakąś o, o bardzo, o wiele bardziej większą pojemności. No, czyli to jest dla mnie znak, że może jednak o kolejnych próbkach będzie w innym filmie, gdzie będziemy sobie tam robić pierwsze wrażenie z próbek, ale na ten moment to ja Wam powiem, że te perfumy, no, tamte, te drugie, które oceniłam, oceniłam tam, te drugie, które poznałam, Caterina Catalani je stworzyła i to w ogóle są z tego roku. A czyżby ta marka też była jakaś nowa? Italii? Italii? Tak, i ta marka powstała w tym roku. Jej nazwa Awau. Hmm. I dlatego ja jej nie znałam, bo dopiero co narodziła się. No, proszę, te tutaj. To przepiękne. Przepiękne, bo to nie jest też takie typowe morze. Ananas z nutkami bursztynowymi.
Daje o sobie znać i ten ananas daje takiego właśnie interesującego twista. Jak wiecie, już też to mówiłam, że ja tak za nutkami anany, tymi, nie, że szczególnie ananasa, owocowymi nie przepadam, ale tu w połączeniu z tymi wodnymi, morskimi to jest bardzo interesujące połączenie. Hm, bardzo interesująca mieszanka. Mogłabym mieć takie perfumy. <laughs> Anka, ty już nie wymyślaj, ty wiesz, ile ty masz tych perfum. Ale no dobrze, próbki, dobra sprawa, wiecie. Potestujemy, zakochamy się, nie zakochamy się, potestować warto. No, to będę kończyć, dobrze, bo to jednak nie ma co przedłużać. Takie wszystkie filmy, takie pół godziny z hakiem, czterdzieści minut, to też niedobrze, no. No zresztą, no, zobaczymy jeszcze. Czyli tak, y, moje urodzinowe perfumy y, z tegoroczne tutaj właśnie Wam pokazałam, te, które przyszły dzisiaj. Mam jeszcze jedne, no bo wiecie, no urodziny to raz w roku, no i, za, i to jest jednak bardzo dobra wymówka i okazja do zakupu perfum, no ale to w kolejnym filmie. Cześć, do następnego!